Hej, hej, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki lightowy odcinek. Ja się powoli przymierzam do, do urlopu. Nie wiem, jak tam z Wami, czy jesteście przed, czy, czy po urlopach. Pewnie większość z Was jest po urlopie. No ja całe lato ostro, ostro, ostro pracowałem, bardzo ostro. No i wiosnę, no i teraz trochę przyszedł czas na, na ładowanie akumulatorów. Ja tam no jadę, jadę tam w pewne miejsce. Jak będę miał czas, to, to nagram jakiś film z tego i mniej więcej Wam pokażę, jak to wygląda motoryzacja w tym kraju. Dla podpowiedzi powiem Wam, że na T V N Turbo Kuba Bielak robił chyba materiał z tego, z tego kraju, więc nie wiem, czy, czy zrobię ja. No pewnie zrobię, już trochę się przyzwyczaiłem do tego, że na tym YouTubie gadam, to wychodzi mi to powoli, powoli coraz lepiej. No oczywiście z tą dykcją to jeszcze tak bardzo średnio. Niektórzy z Was piszą, że to niektórych odcinków nie da się słuchać. Ja wiem o tym, że to tak wychodzi te y, a i tam dalej, jak nie wiem co powiedzieć, to, to często ten przecinek robię taki, taki kurczę dosyć kiepski, także wybaczcie mi, że to nie jeszcze wygląda tak, jak to powinno wyglądać. Pracuję nad tym, staram się, żeby to było takie płynne, nie zawsze to wychodzi. Ja dzisiaj to sobie tak trochę ogarniam, muszę Wam powiedzieć, sprzęt trochę inny do, do pracy. O, to będzie taki mój sprzęt na wakacjach. Ja mam taki, to już jest nie młody aparat, ja mam taki Panasonic Lumix, to jest, słuchajcie, na bazie, na bazie Leiki. Tutaj obiektyw, także no z tego dosyć fajne zdjęcia wychodzą. Mimo że to nie jest już świeżynka, on ma już grubo ponad dziesięć lat, ale z tego kompakciku zdjęcia wychodzą całkiem, całkiem niezłe, także ja będę się wspomagał aparatem i będę się oczywiście tym telefonem, z którego nagrywam, będę się też wspomagał na, na wyjeździe, także zobaczymy, czy to, no przynajmniej jeden film, przynajmniej jeden film obiecuję Wam z tego mojego wypadu zrobić. Nie wiem, jak to tam tematycznie wyjdzie.
Zobaczymy, jak w praktyce to wyjdzie. Słuchajcie, asterka już stoi tak przygotowana dosyć ostro. Tam sobie stoi, widzicie? Przed garażownią, także ja mniej więcej wszystko sprawdziłem sobie przed wyjazdem. Przed samym wyjazdem jeszcze sprawdzę, słuchajcie, ciśnienie opon i tak dalej. Trzeba będzie sobie zatankować pewnie do pełna. Wszystkie zawieszenia sprawdziłem, także tam nie mam żadnych, ale tam jeszcze kolega mechanik rzucił okiem na to, także jest wszystko ok. Także no zobaczymy, no nie będę sam, także, także na tym wyjeździe, dlatego te filmy pewnie nie będą takie spontaniczne, jakieś tam, no tylko to zrobię wtedy, jak tam będę gdzieś sam i będę mógł wam coś tam w miarę, w miarę pokazać. Także to tyle, co ja chciałbym na dzisiaj powiedzieć. Ciekawy jestem, co tam u was się dzieje, jak tam ten wrzesień wam mija. Jest piękna pogoda, zobaczcie, dzisiaj mamy takie naprawdę ładne słońce i to jest taka, taka pogoda do, do tego, żeby sobie fajnie podłubać, jak jest oczywiście czas. Ja tym dłubaniem mam troszeczkę przesyt, bo z tego co wiecie, ja pracuję w klimatyzacjach, więc tego dłubania mam bardzo, bardzo dużo. Zdaję sobie z tego, że tych filmów wiele tam się nie ukazało na kanale o motoryzacji, no ale jestem amatorem, także wtedy, kiedy mam czas i kiedy mam, mam tam jakiś pomysł, albo coś mi się stanie z autem, to wtedy słuchajcie, o, znowu powiedziałem słuchajcie, to wtedy nagrywam i, i to publikuję na YouTube. Poszły też trzy odcinki z firmą S K V, z tego co wiecie. Ja testuję w tej chwili sobie tam niektóre części tej firmy. Jest wszystko ok, także zobaczymy, jak to będzie się sprawować w trakcie eksploatacji. Także na jesień pewnie jakiś tam film zrobię z tą firmą. Nie wiem jeszcze, co to będzie, bo to będzie mnie, będzie mi teraz chyba trochę sugerować ten dostawca.
No ale zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Z praniu wyjdzie. Wiele razy tam miałem takie sugestie, żeby pokazać, słuchajcie, silnik rozebrać. No, no to jest zadanie czasochłonne, muszę wam powiedzieć. Trzeba mieć na to zaplecze, a ja, jak widzicie, swoje, swoje tutaj zaplecze to mam pod kątem montażu klimatyzatorów. Nie wiem, czy to o wam, o, widzicie, pokażę. Tu mam klimatyzatory, widzicie, jakieś tam zdemontowane, drugie jakieś tam zdemontowane do naprawy. No i generalnie ja nie bardzo, nie bardzo chcę mieszać tą małą powierzchnią do pracy, żeby mieć po prostu jakiś tam margines do, do dłubania przy tym, przy tym, ten, przy tym, przy tej działalności, na której ja po prostu zarabiam podstawowe pieniążki. No niestety YouTube to jest cały czas takie hobby. Pieniążki to z tego są, muszę wam powiedzieć, jeżeli chcecie wiedzieć, czy to się dużo na tym zarabia, no to z tych wyświetleń, które mam ja, no to no to się zarobi na jakieś tam tankowanie. No dobre i to, fajne i to, że tam jakaś monetyzacja jest, no ale yy, fajnie byłoby, gdyby to trochę tam lepiej hulało sobie i można było coś więcej z tego zrobić, bo w tym momencie ja mógłbym tam kogoś wynająć, dużo więcej zrobić, jakoś zdelegować ten mój czas i coś fajnego pokazać. Także yy, chciałbym Was zachęcić do, do wspierania kanału przede wszystkim, yy, no bo to jest jakaś tam droga do, do tego, żeby ten kanał się rozwijał. No, własnymi środkami to będzie po prostu trwało trochę dłużej i zanim ja się przekształcę w taki kanał, no, w miarę solidny, motoryzacyjny, no to po prostu musi, musi, musi potrwać. Tak to w skrócie wygląda. Także ja powoli będę kończył ten taki lajtowy odcinek. Słuchajcie, życzę Wam szerokiej drogi jazdy bezawaryjnej, bez, bez przydarzeń się. Następny odcinek, który tam się ukaże na kanale, za jakiś czas, to będzie właśnie o, o awarii w mojej Asterce. To nie była jakaś taka bardzo poważna awaria, no ale uniemożliwiła, uniemożliwiła praktycznie dalszą jazdę, także To była typowo moja wina, zaniedbanie. Nie zauważyłem po prostu, że tam się coś może stać i, i, i miałem małe takie przydarzenie, przydarzenie. Na szczęście stało to się blisko domu, więc to nie było z tego żadnej tragedii, no ale była jakaś tam praca potrzebna do wykonania. Także jak gdzieś tam jeździcie, to zawsze, słuchajcie, warto mieć jakiś tam zestaw narzędzi ze sobą podstawowych. Warto też mieć taką jakąś taką skrzynkę małą, podręczną z narzędziami. Zobaczcie, coś takiego, taką skrzynkę. Ja zaraz pokażę Wam mniej więcej, co ja w takiej skrzynce wożę na jakieś tam krótkie wypady. Dlatego, że, że jak coś tam, coś was, coś was zaskoczy, no to można, można w jakimś tam zakresie po prostu sobie zadziałać i poradzić sobie z awarią. Także ja zabieram taką, taką skrzyneczkę narzędziową. Tutaj mamy dosyć taki szeroki, szeroki zestaw nasadek. Nasadki na jedną drugą to praktycznie są od rozmiaru dziesięć do rozmiaru trzydzieści dwa, więc taka, myślę, że spora rozpiętość. On jest troszkę, słuchajcie, rozebrany, bo ja tam tutaj taki wchodzi długi, długi pokrętło proste. Tego typu pokrętło. Ja w tej chwili sobie uzupełniłem z innej, z innej skrzynki, także to są fajne historie, muszę wam powiedzieć, bo to pokrętło i to, to można na przykład sobie razem sparować w ten sposób. No i mamy praktycznie takie długie ramię, gdzie możemy sobie spokojnie coś wykręcić, jak nie możemy do, nie możemy dosięgnąć, na przykład gdzieś tam daleko jakąś śrubę możemy wtedy próbować sobie odkręcić. No ale takie, takie jakieś tam proste awarie podczas jazdy, to myślę, że takich aż, aż rozwiązań nie trzeba stosować. Takie jest moje zdanie. To narzędzie to jest takie, taka, taka tania chińszczyzna. O, widzicie, ten na przykład ta przedłużka, ona się troszeczkę nawet y, przekosiła przy, przy takim ostrym ciągnięciu kiedyś. Była duża dźwignia i ona po prostu się, zobaczcie, ją y, po prostu lekko przekręciła, ale jak coś tam okręci, odkręcacie koło, czy, czy, czy na przykład czy przy silniku jakieś proste historie, no to myślę, że to spokojnie można sobie poradzić. Jest porządna kręciołka na jedną drugą grzechotka, jest mała grzechotka <clears throat> na jedną czwartą, taki, taki prosty, prosty chwytak, gdzie możemy sobie tutaj te osadzać, przepraszam, z tej strony mniejsze nasadki, także no jest czym pracować. Mamy, mamy dwa, dwa wymiary świec, mamy świecę taką dużą dwadzieścia jeden do odkręcania świec, czy tam na przykład świec żarowych, i mamy tą typową na małą szesnastkę na świecę w benzyniaku, także cokolwiek Wam się zdarzy, no to z takim zestawem to już można naprawdę, słuchajcie, coś tam podziałać. Są też takie przedłużki, długie nasadki od rozmiaru dwadzieścia dwa, zobaczcie, aż do szóstki. Ja tutaj gdzieś przepiłem dziesiątkę, no bo to było po prostu ostro używane kiedyś, także warto taki, taki komplet sobie gdzieś tam z Allegro kupić. W tej chwili to jest rząd koło stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych, wydaje mi się, także nie są to wielkie pieniądze, a w podróży was to już po prostu jakieś cuda nie zaskoczą. No i teraz jak gdzieś tam śmigacie w trasie i zaskoczy was wasz awaria wieczorkiem, no to trzeba mieć jakiś light, czyli światełko. No i teraz wybór, albo coś takiego, słuchajcie, made in Biedronka, czy tam Lidl, czy tam jakiś Carrefour. Taka zabawka to kosztuje tam w tej chwili w Biedronce, nie wiem ile, bo ja tam dawno to mam. W tej chwili może być ze trzy dychy nawet. Także przód, przód, tył, takie bezpośrednie światło. I no i wada jest taka, że musicie mieć baterię i pamiętać o tych, o tych bateriach. I mi się często zdarza, zdarzało, że jak to, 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 to woziłem, no to oczywiście zapominałem o bateriach i, i sprzęcior był nie do użytku niestety. Także lepiej mieć coś takiego. To jest taki, to jest taka, słuchajcie, porządna latarka. Ona jest na ładowanie na takie mikro U S B.
I to jest takie niezawodne, bo możecie sobie to postawić na przykład i coś tam działać. Możecie sobie przełączyć i, i na przykład o, praktycznie sobie szperać, co się dzieje na przykład pod autem, czy coś nie macie, nie ma, nie macie wycieków, czy, czy, czy co. Także już to, to, to daje bardzo dużo, nawet tutaj słuchajcie, można sobie podłączyć do portu U S B w samochodzie i też spokojnie to sobie naładować, więc takie rozwiązania tam made in Biedronka, to, to są fajne do gdzieś tam do amatorów, do garażu, gdzie to sobie leży i tam można sobie przyświecić. Natomiast w drodze takie bardziej profes, to, to tego typu historie. Bynajmniej ja takich używam, także no to tyle, co, co ja sobie obić, miałem krótko gadać, a wyszło, wyszło tam kilkanaście minut, żeby sobie fajnie spędzać jakiś tam wolny czas, nawet na weekendzie, to, to najpierw zawsze, zawsze to sobie warto zaplanować, żeby, żeby nie było jakiejś tam niespodzianki podczas wypoczynku. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie łapę do góry, będę, będę bardzo wdzięczny. I jak się Wam nie podobał, to też dajcie łapę do góry, albo zhejtujcie na maksa, jak tam lubicie hejtować. Ja za, ja za to się też nie obrażam. Nie wszystkim muszę się podobać i, i tak dalej. Także trzymajcie się, do następnego razu. Hej!